Lepszy Toruń, lepsza Polska.
Hej, Gulewski, chcesz murzyna, to go sobie w domu trzymaj! Hej, Gulewski, chcesz murzyna, to go sobie w domu trzymaj! Imigracja! Płacze Anglia, płacze Francja, tak się kończy imigracja!
Zgromadzenie. Nim to się jednak stanie, muszę przypomnieć Państwu o tym, że obcość kulturowa tych ludzi nie jest nam jakkolwiek przychylna. Nie rozumiemy, dlaczego zachowują się w ten sposób. Następny transparent przedstawia sytuację z Mielna. Wygląda ona bardzo brutalnie. Czy można podjąć trochę do góry?
Z Unią Europejską! Unią Europejską! Płaczą Niemcy, płacze Francja, tak się kończy tolerancja. Silna Polska, silna rodzina islamska, nie laicka, tylko polska, katolicka. Słowa nie czerwona, tylko polska. I jeszcze raz!
I Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko,
Naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Czego oczekujecie od prezydenta miasta Torunia w związku z petycją także, która jest podpisywana przez mieszkańców?
Żeby zablokować, żeby w ogóle nie powstała Centrum Integracji Cudzoziemców w Toruniu, w Bydgoszczy, we Włocławku. Wiem, że w kilku miastach Rady Miasta nie zgodziły się na to i wojewodowie robią im pod górkę, czyli terroryzują Rady Miasta, że nie będą otrzymywali pieniędzy, dotacji z Unii Europejskiej, od państwa, także my tutaj też będziemy jako Konfederacja pomagali tym samorządowcom i jeżeli pan Gulewski się boi, to pomożemy, żeby to zablokował i jeżeli będzie chciał, to pomożemy, żeby nie miał żadnych nieprzyjemności. I tak jak tutaj wspominaliśmy, jeżeli będzie trzeba, to pojedziemy do Warszawy, będziemy palili opony. Tutaj jesteśmy bardzo, bardzo konsekwentni w tym.